Sytuacja to nie był rzut karny, trzeba przyznać, że wcześniejsze minuty, gdzie dosyć dobrze sobie radziliśmy na tym boisku przyszłego być może mistrza Polski. No i trochę kuriozalna pierwsza bramka, jak wydaje się. Niemniej kuriozalna druga. No i rzeczywiście wtedy już wszystkie szale naszych umiejętności ofensywy rzuciliśmy na boisku Wisły, by odrobić straty. I rzeczywiście tutaj mogłoby być gorące 15 minut, gdybym ten rzut karny wykorzystał. Brak szczęścia, który nie opuszcza mnie ani drużyny od początku rundy wiosennej, także dał znać o sobie teraz, bo ta piłka też toczyła się, toczyła się i wypadła na korner.
Zaczęliście mecz w ustawieniu razem z Łukiem, ale szybko się trener z tego pomysłu wycofał. Też nie wiem, dlatego że kartkę
Coś tak, coś pod sędziemu i trener trochę się obawiał być może drugiej żółtej bądź czerwonej. Jednak wydaje mi się, że Wuk jest na tyle doświadczonym piłkarzem, że nie pozwoliłby sobie na prowokacyjną grę, by osłabić drużynę. No ale cóż, trener dokonał zmiany i następnie graliśmy z młodym Bartkiem Pawłowskim.
Łatwiej było jednak w takim ustawieniu początkowym.
Nie, nie mówię, że łatwiej. Po prostu napastnik nas zastąpił napastnika i tyle. No ale na pewno musiało się zmienić schemat gry po stracie tej bramki.
Tomek, w takim meczu jak dzisiejszy, takie błędy rzeczywiście te przy bramkach, no to po prostu są błędy, można powiedzieć, jak byś je nazwał, juniorskimi czy?
No przede wszystkim złe wybicie Tiago Cionka, który gdyby chciał powtórzyć takie zagranie, to jestem pewny, że 50 wybić ani razu by tak Krumowi nie podał. No a druga bramka to debiut Arcumaniana, który jest notabene dobrym piłkarzem w naszej ekstraklasie i być może już się poczuł tak pewnie na boisku lidera, że trudną piłkę wybitą z 50 metrów próbował przyjmować. No i skorzystał na tym napastnik Wisły.